Witam, chciałbym Wam pokazać dzisiaj piaskownicę. Taką robimy dużą. To będzie miała 2,5 metra na 2 metry. To będzie właśnie to miejsce, jak widzicie, na piasek. Natomiast tutaj to będzie takie siedzisko zrobione, jednocześnie skrzynia, w której będzie można schować foremeczki, miseczki, taczkę, łopatki, grabki, inne tam sobie zabawki dziecięce. Wieko już mamy do pierwszej połówki skrzyni na zawiasach. No cóż, mocujemy drugą. Druga już zrobiona. No, oparcie musimy robić. Oparcie zrobione, tak jak widać. Takie serduszko. Bo to mam nadzieję, że to będzie dla dziewczynki. Piaskownica. Tu, tak jak już wcześniej pokazywałem, taka skrzynia. Siedzisko ma szerokości 50 cm, jest dosyć, dosyć głębokie. Piaskownica w sumie 30. Także usiąść da się na nich swobodnie. Na tych dwóch półeczkach. No i to wszystko. Trochę duża, tak jak mówiłem, 2,5 metra. Bardzo duża, moim zdaniem. Tu trzeba będzie wrzucić dużą przyczepę piasku. No ale z drugiej strony jest kupę placu. I dzieciaki mogły się fajnie w niej bawić.